Że twój, twój ziomal powie, ej, on jest jakiś dziwny, to czasem tak automatycznie tak mówisz, ej, on jest dziwny. Teraz już na przykład z perspektywy czasu, teraz z, z, per, z perspektywy czasu, nie, ale wiesz, no bo mówię, on strasznie się atencjonował, powiedział, ty, strasznie się atencjonuje i tak dalej.
Patrykos już teraz zaciera ręce na walkę z Rafoniksem. No rozumiem. Mhm.
Ja mówię, ty faktycznie jest jakiś dziwny. No i od tamtej pory, wiesz, tak otworzyłem oczy, bo wtedy jeszcze mówię, nowy byłem na Fame M M A, to był Fame M M A dwa, nowy byłem w tym świecie tutaj i to, wiesz, jeszcze tak na to nie patrzyłem. Wiesz, to były konferencje przed drugą moją walką. No i mówię, faktycznie, to jakiś taki, no dobra, no i już o, od wtedy już miałem zakodowane, to jest, wiesz, atencjusz. I był moment, że e, po jakimś fejmie, nie wiem, czy po, trój, przed, po trójce, czy przed czwórką, już nie pamiętam, jak to dokładnie było, byłem ja, Blowek, Kasper Błoński, Gola.
Mhm.
E, jechaliśmy do, do Ćmy ogólnie zjeść. Pamiętam, że, że on się zabrał również z Golą, autem, jakoś tak to było. Nie wiem, czy Gola miał gdzieś go wysadzić, czy podwieźć go gdzieś miał, już nie pamiętam, jak to dokładnie było. I on pytał się, gdzie idziecie, i Gola mu powiedział, że do Ćmy, to ja idę z wami.
Mhm.
Generalnie nie chcę tutaj wmieszać tych innych uczestników, którzy tam byli, ale widać było, że nie bardzo ten osobnik był tam jakoś super, wiesz.
Czyli taki kolega, co nikt nie chce, żeby z wami szedł, a on idzie i tak.
No poniekąd tak, poniekąd tak, ale on to przedstawił, że ja go gnębiłem tam. Nie, nie kradłem mu żadnych bułeczek, żartobliwie może coś tam, wiesz, nie, nie było, no, szczerze nawet już nie chcę o tym mówić, ale nie ma w Ćmie żadnych bułeczek czosnkowych, ale dobra już, niech będzie, że mu podkradłem jakieś tam bułeczki czosnkowe. I w pewnym momencie był sygnał po prostu, że lecimy, my do Kacpra, wiesz, i on chciał też, i ja, i nikt z towarzystwa nie chciał, wiesz, bo pokazywaliśmy sobie znaki, no wiesz, z chłopakami, wiesz, że, że na niego, wiesz, że, no, że, nie, że jakoś, żeby go
Kurwa, zawsze o bułkach.
No dobra, ale traktowaliście go tak gorzej, czemu?
wykluczyć. I ja to nie gorzej, po prostu mówię ci, on strasznie się atencjonował.
Aha.
Cały czas tu followersy, tu, tu męczące to było, rozumiesz?
Aha, okej, rozumiem. Mhm.
Bardzo, bardzo dużo tego było, to było strasznie męczące. I wiesz, i, i, i przedstawione już było, że my, wiesz, i on też widać było, że chciał iść z nami, no i ja byłem tym, który właśnie się wychylił i powiedział, że stary, my lecimy, my lecimy po domach, po domach. I nagle, wiesz, on wychodzi, wychodzimy z tej ćmy i wszyscy do jednego auta weszliśmy prócz niego, nie? I to mu się spodobało. I on tamtej pory, wiesz, go bardzo to uraziło. Wiesz, poniekąd to nie było fajne zachowanie, wiadomo, ale stary, yy, no da, ja, ja jestem taki, że nie pcham się niechciany, nie? Do towarzystwa. Widzę, że ktoś mnie nie chce i tak dalej, widzę, no a, a on nie czuł tego po prostu, no i widzisz, mogłem mu może jakoś inaczej to powiedzieć, stary, no nie chcę, po prostu może ja nie, nie miałem na tamten moment serca powiedzieć, tak, stary, nie chcemy cię, no też wiesz, no takie jakoś jest tak, wiesz, no, to przypominam, chciałem tylko powiedzieć, to mi przypomniał Blowek dopiero yy, i wczoraj też o tym gadaliśmy i gadali, przypomniał mi o tym, nie wiem, z, przed konferencją, z tydzień czasu, ja o tym w ogóle nie pamiętałem i on mi o tym przypomniał, wiesz, o, o tej akcji całej i, i, i ja sobie, to faktycznie to, oto on ma taki ten problem.
Tym ja mu tak, wiesz, za, tak, że go tam, wiesz, że dalsze, wiesz, no i, i oto tak naprawdę,
Ja, że go nie wzięliście na dalszą część imprezy. No dobrze, ale wszyscy jakby powiedzieliście, że ten świat influencerów jest fałszywy, że jest pełno właśnie atencjuszy i...
tak, to jest prawda.
Yy...
Fuj, prawda.
Ale w normalnym świecie też tak jest, jeżeli... No wszędzie
I też,
Też, ale nie tak powszechne jak w tym świecie.
tak jest.
dlatego, stary, ja mam na przykład zamkniętą,
Nie wiem, ja mam chillera.
Ja nie mam znajomych, więc
hermetyczną już grupkę osób.
Uh-huh.
nie mam tego problemu.
Kiedyś, kiedyś na przykład miałem tak, że przemiał moich znajomych był, wiesz, co imprezę byłem nowych, kurwa, przyjaciół, znajomych i
Uh-huh.
He.
więcej w tym fajniej. Liczyłem na ilość, nie jakość. Teraz mam zamkniętą paczkę i, i, i naprawdę czuję się z tym zajebiście.
A gdybym mógł was na przykład zapytać o największy pozytyw tego świata influencerów i chciałbym od ciebie, Natan, zacząć.
Okej.
Ja takie rozmu- rozmówki filozoficzne miałem zostawione na koniec, ale ten program się wymyka spod kontroli i polecimy sobie z tym teraz.
Pozytyw. No, wiesz co, są pozytywy i są... Jednocześnie są pozytywy i jednocześnie negatywy.
To ja wiem, a ja cię pytam o pozytywy.
No to...
Pozytywy, okej. Mm. Zazwyczaj, zazwyczaj nie musisz pracować fizycznie.
Największy taki. Aha.
Ale na psychę to wpływa mocno. To jest na przykład, no dla, dla leniuchów można trochę powiedzieć, to może być.
Aha.
Ja bym się z tym nie zgodził.
Znaczy zależy, mówię, co robisz.
Ja też nie. Jeżeli robisz taki content jak Friz, no to nie możesz powiedzieć, że on jest
Mega bym się nie zgodził.
Ale dlatego powiedziałem, że zależy, co robisz.
leniwy.
Tańczenie na TikToku, no, też mi się wydaje, że no to...
Że można, no ale można robić, yy...
No ja niektóre kampanie po osiem godzin nagrywałam tak jak w normalnej, w
<laughs> przepraszam, że to powiem, teraz nie zezłomują komentarii na przykład.
Aha.
Co fizycznie nie pracujesz robiąc komentarii na
normalnej pracy.
To to nie jest normalna praca?
przykład, prawda? Zazwyczaj.
Nie, ja zapierdalam do lasu.
<laughs> Ale no kurczę, no to jest takie łapanie za słowa. Wiecie, o co mi chodzi, że na
Nie, tak, ja.
Wiemy, o co chodzi.
przykład na, na kopalni mniej się namęczysz niż na tańczeniu na TikToku. No nie ukrywajmy.
Chyba bardziej.
No, słucham?
Powiedziałeś mniej chyba. W sensie w kopalni bardziej...
W kopalni więcej się napracujesz niż tańcz, na tańczeniu na TikToku.
Czyli to jest pozytyw, że uważasz, że jest mniej yy, pracy.
Tak, w sensie, no tak, tak uważam, że jest mniej pracy.
Jeżeli robisz to z pasji, to faktycznie jest bardzo przyjemna forma pracy i nie uważasz tego
No tak.
Ale no ale to takie, wiesz, można się do wszystkiego przyczepić i załapać za słówka wszystko.
za pracę.
Ja miałem wymienić pozytywy, to wymieniam pozytywy, ale to
Ja wiem, o co ci chodzi, no.
Tak, a ty właśnie, Wiki, w wywiadzie...
zależy... Może być influencer, przepraszam, że przerwę, influencer, który buduje domy, no to on fizycznie też pracuje, prawda?
Proszę bardzo.
I też się męczy, ale ja mówię o takim typowym influencerze, który jest znany z tego, że jest znany na przykład. Że nic nie robi i po prostu jest znany z tego, że jest znany i zarabia pieniądze, bo wstawi sobie Instastory, cześć, tutaj to, tamto, tamto i przelew trzy tysiące złotych na konto.
Mhm, rozumiem. Ale to też nie jest takie proste.
Ja to najba- najmniej szanuję ty...
Jest proste, nie oszukujmy się, jest.
Nie, ja uważam, że zbudowanie zasięgu, żeby naprawdę zarabiać realnie dobrze, dobre pieniądze w mediach
Teraz, w tych czasach nie.
To jest bardzo
Kiedyś było ciężej.
społecznościowych, jest ciężka praca.
ciężka i monotonna praca.
Chociażby w moim przypadku, nie wiem jak u ciebie, no bo ty faktycznie niedawno się wybiłeś.
Jest, te, też było ciężko, no kurczę, znaczy ja od dwa tysiące szesnastego, piętnastego to robię, więc tak, y, uważam, że jest to dość ciężkie, ale nie porównuję tego w ogóle do pracy fizycznej.
Mhm.
Ale dobrze,
No tak,
Ja
ty, Wiki, mówisz, że dużo
tak.
będę szczery z wami, no.
włożyłaś w to, żeby się wybić i że to była ciężka praca. I co? I może,
W sensie